Ty, ty, ty i wstań. Pytanko kontrolne. Zapowiadali nas już? Nie zapowiadali? Nie! To jest problem. Przepraszam na chwilę. Kamil! Kamil! Honojno!
Co chcesz?
No ty też wołaj się Tomka, ja się nie będę cały czas darł.
Tomek! Tomek!
Idę, idę! Zapomniałem, chłopaki. Strasznie przykro, wiecie co, powiedziałem tu ludziom, żeby wysłali na Kinga Janowską S M S o treści pięć już widzę na Grzesiek Bruzda i Hubert Kubi wysłali. Szkoda gadać, ale rzeczywiście zapomniałem, już wam yy, to wynagradzam, już darowałem.
No to ty się tutaj, dziubusiu, się tutaj mówi do mnie, a ja będę już leciał.
To ja też będę leciał.
Spoko.
Wróciłem z zakupów. Marzena!
Tak, tato?
No gdzie ty jesteś?
A gdzie mam być? W łazience. Maluję się na studniówkę.
No najwyższa pora.
A kupiłeś mi lakier do włosów?
To... Chyba to to.
Z witaminą B sześć?
No właśnie zapomniałem, z jaką witaminą chciałaś, to ci kupiłem rutino skorbu.
No gdzie mnie wysłać do sklepu?
No proszę cię, następnym razem pomyśl o zakupach wcześniej, a nie dwie godziny przed studniówką. Wszystko na ostatnią chwilę zostawiasz.
No mam nadzieję, że kupiłeś mi chociaż podwiązkę.
Podwiązkę ta, nawet kilka. Tylko oczywiście nie powiedziałem, czy wolisz always czy Bella.
Tato!
No co?
Otwórz, to pewnie Rafał!
Jaki Rafał? Przecież na studniówkę miałeś iść z Marcinem.
Przecież od miesiąca spotykam się z Rafałem.
To dobrze, że mówisz. Proszę. Super. Witam, witaj, młody człowieku.
Siema, stary człowieku! Jestem Rafał, znajomi mówią na mnie Bidon.
Bardzo się cieszę. Przepraszam, a to akurat mój fotel.
Dziękuję, wygodny. No siadaj, siadaj, stary człowieku. Siadaj i opowiadaj, co tam? Foka w basenie? Uf, ale z ciebie betoniara.
To miara? Ja cię w ogóle nie rozumiem.
Czekaj, wait a minute. Jak to będzie po wapieńsku? Czy Marzenka szałerek chlapie?
Shower, prysznic w sensie. Tak, Marzenka bierze prysznic.
Ale czad, ja też kiedyś brałem.
No, no dalej, dalej, stary człowieku. Jakie masz hasło do internetu?
Yy, Dorota siedemdziesiąt osiem.
Dorota... Ty! Tu jakie mam hasło? Dorota to jest stara Marzeny.
Tak się składa moja żona.
No mówię, twój babofon. siedemdziesiąt osiem. Ale Marzena ma starą, starą.
Młody człowieku, albo zaczniesz mówić po ludzku, albo poczekasz na Marzenkę za drzwiami.
Czekaj, czekaj. Pyk. I masz fotkę. Podpis. Stary Marzeny sapie. Już jestem na Facebooku.
Gdzie?
O, już Kaśka, lubię to.
Słuchaj, jak do ciebie wołają?
Bidon.
Dlaczego bidon? Bo się pedały koło ciebie kręcą?
Nie. Bidon, bo mam zawsze dużo monet w kieszeni.
Bidon, nie chcę cię martwić, ale to monety to jest bilon. Co? Runął nagle świat.
No co ty gadasz? O, jest pierwszy komentarz pod twoją fotką. Tomek napisał.
Co pisze?
To jest... To... <laughs> To jest stary Marzeny? To już wiem, po kim ona ma biust.
Przecież ja nie mam.
No dokładnie. Lubię to. O, jest drugi komentarz. Komentarz. Hi, hi.
Hi, ale co to ma znaczyć?
Ale to nie przejmuj się. To pisała taka Dagmara. To jest taka tępa dzida.
W sensie mało inteligentna.
Kto?
No tak mara.
Znasz ją?
Przecież mówię, że ten padzida.
No stary, ona kupowała krówki, bo myślała, że w środku jest mleko. Dlatego tydzień temu z nią zerwałem.
Co ja, zaraz, jak tydzień temu? Przecież Marzenka wspominała, że jesteście parą od miesiąca.
Houston, remontujemy awaryjnie. No wiesz, stary, kwestia to nakładka, nie? Tylko nie mów Marzenie, bo się wkurzy. Solidarność plemników?
Nie będzie żadnej solidarności.
No dobra, zluzuj majty.
Słuchaj, przychodzisz do mojego domu po raz pierwszy.
Zaktualizuj dane.
Może inaczej. Zabiera dzisiaj moją córkę na studniówkę. Ja nie puszczę Marzenki z byle kim. Ja cię pierwsze muszę poznać.
Spoko, stary człowieku, polubiłem cię. Pytaj o co chcesz.
Chwileczkę, w tym domu nie palimy.
Wasz dom, wasz wybór.
Proszę natychmiast gasić papierosa.
No dobra, typie.
Nie jesteśmy na ty.
Panie typie.
Nie na dywan!
Jakbym słyszał matkę.
Widzę, matka kultury cię nie nauczyła.
Matka nie nauczyła, to i teść nie nauczy.
Ja nie jestem twoim teściem, na teścia trzeba sobie zasłużyć.
No wiem. Jak się Marzenka postara, to masz spore szanse.
Słuchaj, no, nie wiem dlaczego Marzenka się z tą spotyka, a na studniówce ma być miło, kulturalnie i odpowiedzialnie.
Takie rzeczy tylko w erze.
Słuchaj, no, jak na ciebie wołają?
Pido!
Bido, baton. Sorry. Bidon, baton, nie wiem jak na ciebie wołają. Tylko zjesz moją córkę, a tak cię zabiję. A wspomnij o tej rozmowie Marzenie, tak cię zabiję po raz drugi, rozumiesz?
Dobra, zluzuj majty!
I nie mam majtów, mam bokserki!
Cześć, Rafał!
Cześć Marzena!
Czekam na ciebie w samochodzie!
Pięknie wyglądasz, córeczko!
Ty, widziałeś jakie nogi?
Gdzie się patrzy?
No dobra, zluzuj bokserki. Widziałeś te szyny? Mam nadzieję, że końcowy Łysa Polana, a nie Włoszczowa.
Posłuchaj mnie, Pido. Na szycie twój pociąg dzisiaj na końcowym nie stanie.
Dalej, dalej, bo minerał fiuta. To przygody czas. To przygody czas.